Końcowy event już dziś, sporo nowych zmian, sezon drugi w rozdziale szóstym Fortnite'a, a w nim nowe informacje, zmiany, cały karnet bojowy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu całkiem sporej ilości zmian, które ostatnio zawitały do Fortnite'a, zaczynając od tak zwanego Zapotronu. Jak się okazuje, no to Fortnite tak jak napisał, tak też zrobił. No i napisali oni, że na jednego lajka pod ich wpisem ci generalnie Zapotron do gry przywrócą. No i dnia wczorajszego rzeczywiście tak się stało. I już teraz przez limitowany okres czasu właśnie w trybie O G możecie takowy Zapotron znaleźć. Normalnie w zrzutach zaopatrzenia, jak i przy okazji też w normalnych skrzynkach. Także całkiem ciekawa sprawa. No i przy okazji z Zapotronem był pewien błąd, ponieważ przez chwilę nie zadawał on w ogóle obrażeń. Natomiast Fortnite dość szybko to naprawił i teraz Zapotron już normalnie powinien sobie działać. Natomiast przechodząc od razu dalej, mamy nową kolaborację, która już dosłownie za chwilę pojawi się w Fortnite, ponieważ na moment jak wy oglądacie ten materiał, to jest szansa na to, że ta kolaboracja jest już dostępna, a jeżeli nie, no to pojawi się ona dnia jutrzejszego. Mowa tutaj oczywiście o kolaboracji z Awatarem, no i w skład całej kolaboracji wchodzą dwa skiny, przy okazji mamy tutaj również kill-off, lotnie, jak i również jakąś emotkę, także myślę, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście jak takowy zestaw Awatara będziecie sobie kupowali, jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, a my przechodzimy sobie dalej. O, no i zanim przejdziemy dalej, no to jeszcze przypominam wam o mojej mapie w trybie kreatywnym, czyli Mamut Pistol One Shot. Możecie sobie tam wpaść, pograć, pozdobywać expa i ogólnie dobrze się bawić i my szybciutko wracamy już do filmu. Ponieważ dalej mamy temat nowego mini-eventu. I moi drodzy, oficjalnie jak się okazuje, no to chwilę po tym jak cały materiał wczorajszy nagrałem, Fortnite w grze aktywował licznik do wydarzenia. No i właśnie cały licznik wskazuje dokładnie dzień dzisiejszy i to dnia dzisiejszego o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści w grze odbędzie się tak zwany mini-event. Nie wiadomo dokładnie jak będzie on długo trwał i czy wydarzy tam się coś takiego nadzwyczajnego, ale no tak czy siak tylko i wyłącznie wam o tym wspominam, ponieważ właśnie obiecywałem wam to, że was o tym poinformuję, także oczywiście informuję. No i co? Podczas całego tego wydarzenia generalnie z portalu ma właśnie być wydostana Jade, no i mają też możliwe, że wyjść z tego portalu jakieś demony. Także zobaczymy dokładnie jak całość się będzie prezentowała już dnia dzisiejszego. No i przy okazji postaram się też całość nagrać i no jak kogoś po prostu nie będzie na takowym wydarzeniu, to będziecie sobie to mogli na jutrzejszym materiale właśnie zobaczyć. Lecz my przejdziemy sobie od razu dalej do właśnie tematu sezonu drugiego w rozdziale szóstym Fortnite'a.
I na samym początku niestety, ale nie otrzymaliśmy żadnego nowego zwiastunu, także to troszeczkę słaba sytuacja. No, jedyne co się pojawiło to coś takiego, czyli zapowiedź właśnie tak zwanego Don Kiszona. Jak się okazuje, no to został on właśnie zespotowany na jakimś evencie w prawdziwym życiu i mniej więcej też tak będzie się prezentował właśnie w Fortnite. Także no wygląda to dość komicznie, bo mamy właśnie ogórka przy okazji ze złotym łańcuchem, jak i również kominiarką, ale rzeczywiście taki skin będzie w następnym sezonie. Przy okazji no to dowiedzieliśmy się, że tak zwane biznesowe wieżyczki mają powrócić do nas w sezonie drugim, także też całkiem ciekawa informacja. No i pamiętacie, jak dosłownie przed chwilą mówiłem wam, że nie ma żadnych nowych rzeczy dotyczących sezonu drugiego, no to akurat jak nagrywałem ten film, no to Fortnite na swojego Twittera postanowił, że wstawi cały karnet bojowy nadchodzącego sezonu i wstawili oni właśnie zdjęcie z dopiskiem wystąp i podaj swoje imię. Oprócz ciebie, Sub-Zero, doskonale wiemy, kim jesteś. Sezon drugi, rozdział szósty, no i oczywiście data startu i mamy tutaj również takie oto zdjęcie, które generalnie przedstawia nam właśnie wszystkie skiny z nadchodzącego sezonu drugiego. Zaczynając na maksa od lewej, mamy tutaj właśnie jakąś panią z pachołkiem na głowie. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie postać z Mortal Kombat, no i generalnie jest to właśnie Sub-Zero. No i już wcześniej dostaliśmy informację na temat tego, że właśnie do Fortnite'a nadchodzi kolaboracja właśnie z Mortal Kombat, jak i przy okazji, że mają się pojawić też w tej kolaboracji jakieś specjalne mityczne przedmioty. Także bardzo ciekawa sprawa. Następnie, moi drodzy, mamy jakąś nową żeńską postać. Oczywiście obok niej znajduje się nowa wersja Midasa, która oczywiście prezentuje się naprawdę bardzo przyzwoicie. Następnie, moi drodzy, mamy kolejną żeńską postać, a obok tej żeńskiej postaci znajduje się nikt inny jak Don Kiszon. Następnie mamy kolejną żeńską postać, jak i przy okazji wilka, o którym wam właśnie mówiłem. I wygląda on jak właśnie jakaś główna postać, także bardzo ciekawa sprawa. No więc e, cóż, tak się stało, że Fortnite dosłownie tydzień przed startem sezonu po prostu tak sobie luźno udostępnił właśnie cały karnet bojowy, ponieważ pierwotnie ten materiał miał być nieco inny, ale finalnie no to Fortnite zmienił nieco tutaj właśnie postać rzeczy, no i stwierdzili, że dropną cały karnet. Więc według mnie prezentuje on się naprawdę bardzo ciekawie. No i osobiście nie mam pojęcia, jak te skiny będą jeszcze ponumerowane, natomiast zapewne któraś z tych żeńskich postaci będzie gdzieś na początku, zapewne mniej więcej gdzieś na jakiejś stronie drugiej karnetu bojowego albo trzeciej będzie się znajdował właśnie tak zwany Don Kiszon. Nieco później, wydaje mi się, że gdzieś tak albo pod koniec, albo gdzieś w środku karnetu będzie właśnie ta wilcza postać. No i przy okazji, no to nowa wersja Midasa najprawdopodobniej będzie za właśnie setny stopień, a jeśli chodzi o Sub-Zero, to najprawdopodobniej będzie to tak zwany sekretny skin.
który no już od dłuższego czasu sekretnym skinem nie jest, ponieważ Fortnite zazwyczaj, no nie ma co się oszukiwać, nam zdradza, jak ten sekretny niby skin wygląda, ale no tak czy siak podsumowywując cały karnet bojowy na właśnie nadchodzący sezon drugi, wygląda on naprawdę bardzo ciekawie. Także cóż, no nie ma tutaj już w sumie nic więcej do dodania. I jeszcze dla osób, które się pytają, ile karnet bojowy właśnie w sezonie drugim będzie kosztował, no to będzie on kosztował tyle samo co zawsze, czyli generalnie no to tysiąc fałdolców. No oczywiście wiadomo, że kiedyś ten karnet kosztował dziewięćset pięćdziesiąt, ale Fortnite od rozdziału szóstego właśnie no postanowił zmienić cenę na tysiąc. No i przy okazji poznaliśmy też mniej więcej właśnie opis, który dostajemy czysto w wiadomościach w grze. A najdokładniej ogór z nim, Big Deal jest tutaj, aby rzucić rytm, a Midas przejmuje wyjęty właśnie spod prawa styl życia. Rozbijaj, chwytaj i uciekaj w Battle Royale rozdział szósty sezon drugi, bezprawie, począwszy od dwudziestego pierwszego lutego. Także zapowiada się to naprawdę bardzo ciekawie. No i Fortnite na przestrzeni najbliższych dni najprawdopodobniej będzie nam ujawniał jakieś nowe przedmioty, jak i przy okazji nowe miejscówki, no bo cały karnet oficjalnie nam zdradzili. A, no i przy okazji zapomniałbym też dodać, że właśnie w Fortnite'owym sklepie znajdują się obecnie darmowe nagrody do odblokowania. Mowa tutaj oczywiście o dwóch graffiti, czyli właśnie graffiti Dawajcie, jak i przy okazji graffiti Atak Kapitana. Także do dziewiętnastego lutego macie czas, żeby sobie całość odebrać za zero fałdolców i myślę, że prezentuje się to naprawdę też bardzo, ale to bardzo spoko. No i co? Podsumowywując, zapraszam was dnia dzisiejszego o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści na mini wydarzenie. Oczywiście, moi drodzy, no to odbierajcie sobie też te darmowe graffiti ze sklepu, no i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby definitywnie nie przegapić nadchodzących nowości o sezonie drugim. Jak już mówiłem, ten film musiałem nieco, że tak powiem, dograć na nowo, ponieważ Fortnite tak losowo sobie cały karnet wstawił. No i co? Jak ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry, nie zapomnijcie wpaść na moją mapę w trybie kreatywnym. Oczywiście, moi drodzy, nie zapomnijcie też o kodziku hexokod w Fortnite'owym sklepie. No i jeżeli obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać, który ze skinów z nadchodzącego sezonu drugiego najbardziej wam się podoba. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i co? Tak czy siak, miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!